W Chinach na jednego mieszkańca przypadają co najmniej dwie kamery monitoringu. Elektroniczne oczy nigdy się nie zamykają. Dziś Lulu zaprezentuje mi najnowszy pomysł władz miasta.
C'est ça que tu veux nous montrer?
Chciałaś
Bah oui.
C'est l'écran là-bas.
pokazać mi ten ekran?
En fait, c'est un écran. Si tu traverses un feu rouge ou en voiture ou en personne.
Jeśli przechodzisz lub przejeżdżasz na czerwonym świetle, trafiasz na ten ekran.
Et après, on te fiche sur l'écran.
Et à quoi ça sert de te ficher sur l'écran?
Po co?
C'est pour montrer tout le monde, d'ailleurs, que tu as fait quelque chose d'interdit.
By inni widzieli, że złamałeś zasady. Tracisz też punkty.
Et ça sert plus tard, tu perds les points.
Non, attends, on va pas traverser au rouge alors.
Zaczekajmy na zielone.
Et les voitures, par contre, ils respectent pas la...
Auta mają to gdzieś.
Non, ils vont te ficher aussi, hein, c'est pareil, hein.
One też trafią na ekran, to nie dotyczy tylko pieszych.
C'est pas que pour les piétons, hein, pour tout le monde. T'as vu? T'as vu la fille qui traverse?
Widzisz tę dziewczynę?
T'en penses quoi, toi, de ce système?
Co myślisz o tym systemie?
Bon, c'est
Zmusza ludzi do przestrzegania zasad.
pour forcer les gens qui suivent les règles, qui ne font pas des bêtises.
I tyle.
Voilà. Bah, d'ailleurs, quelque part, c'est comme on me prend comme des enfants.
Traktują nas jak dzieci. W Pekinie żyje 23 miliony takich dzieci. W całych Chinach 1 400 000 000. Podobnie jak moja żona, są one oceniane, karane lub nagradzane za swoje zachowanie. Cała populacja jest objęta nadzorem. Kamery na ulicach. Aplikacje w telefonach komórkowych. Akta ubezpieczycieli, kartoteki sądowe, konta w banku, dokumentacje medyczne. W Chinach wszystkie dane podlegają natychmiastowej cyfryzacji. Inteligentne miasta, gdzie technologie mobilne i bazy danych mają poprawiać jakość życia mieszkańców, to rozbudowane sieci nadzoru. Jazda metrem, zakupy spożywcze, wybór książki. Wszystkie codzienne czynności trafiają do informatycznego młyna. Reżim miele te dane, by tworzyć cyfrowe portrety pamięciowe swoich obywateli. Każdy Chińczyk ma cyfrowego sobowtóra ukrytego w pekińskich serwerach. A każdy z tych sobowtórów jest rozpoznawany i oceniany przez komputery partii.
Obywatele traktują ten system jak grę albo program lojalnościowy. Lojalność wobec reżimu to sposób na zdobycie punktów, krytyka na ich utratę. Oto codzienność Lulu i jej rodaków. Każda godzina, każda sekunda ich życia jest uzależniona od licznika punktów.
Tout ce que tu fais, tout ce que tu parles, tu penses d'abord est-ce que j'ai le droit ou j'ai pas le droit, qu'est-ce que je peux avoir comme point, et enlever le point, il va me faire quelque chose de pas bien.
Za każdym razem, gdy coś robię i mówię, zastanawiam się, czy mam do tego prawo. Ile dostanę punktów, ile mogę stracić. Ciągle wtłaczam się w jakieś ramy.
Et du coup, on est en train de se cadrer comme ça, comme une carré chacun.
Oni wyżerają nam mózgi.
Ils sont en train de nous manger les cerveaux.
Stajemy się robotami.
Et on est en train de nous former comme des robots, on peut dire. Imagine les enfants qui sont nés aujourd'hui et dans 20 ans, ils seront des adultes.
Dzieci, które teraz przychodzą na świat, za 20 lat dorosną. Kim wówczas będą?
Et comment ils peuvent être les gens qui sont nés aujourd'hui?
Robotami wyglądającymi jak ludzie?
Ils vont être moitié robots.